Cześć. Swój jubileuszowy trzysetny film dodam taki w miarę poważny. Trzysetny. Wiele było linków, ale były i filmy też konkretne, było się z czego pośmiać, były poważne. I teraz tak, o czym ja chcę powiedzieć, to będzie tak na temat, ja wiem, na pewno na temat dorastania. W wątkach może się pojawić coś o miłości. Słuchajcie, dlaczego ja, do czego ja zmierzam, co ja w ogóle chcę powiedzieć, to się pewnie da odczytać, odsłuchać z filmu. Patrzcie, ludzie od czasów tam przedszkolnych już się w sobie zakochują. Jasiu kocha przedszkolankę, jakąś Gosię, jakąś Zosię, Krysię, Magdzie i jeszcze inne. I dziewczynki też, ta kocha Jurka, ta Mirka, ta Krzyśka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są lata przedszkolne. Miłości jest masa. Później zaczęła się, zaczyna się szkoła. W szkole też już dorastają, młodzież dorasta, to już się kochają też tam yy, yy, chłopacy w koleżankach, co po niektórzy w nauczycielkach, a koleżanki, a to w oko jej wpadł pan od W F u, czy pan od matematyki i tak dalej. No i oczywiście koledzy, rówieśnicy. To takie miłostki. Druga szkoła, już ponadpodstawowa, to już poważniejsze rzeczy, to już eh, młodzież między sobą, tam jakieś miłości i tak dalej, i tak dalej. Eh, spacery, kino, dyskoteki. Trzecia szkoła, jak pójdzie wyżej, to już bardziej poważnie. W trzeciej szkole mi to nie dotyczyło, bo w trzeciej szkole, szkole byli sami faceci, to była podoficerska szkoła, tam byli tylko faceci. Jak wtedy to tylko w wojsku byli tylko faceci, żadnej kobiety. No i tak mniej więcej do czego zmierzam. I, i tak się kochają, lata, młodość, piękno, dziewczyna, no jejku, bajko ty moja, figurka, cacy, biust jędrny, pośladki, jak galaretki, jak polędwiczki. Chłopak umięśniony, na siłownię chodzi, kawał chłopa, szafa trzydrzwiowa prawie.
Taki trójkącik. Na brzuszku kaloryferek, wszystko gra. Ale i tu się zaczyna. Jest miłość, jest wszystko, jest wszystko pięknie. Ale żeby utrzymać tą miłość, to trzeba pomyśleć o tym, że się zbliżają lata bardziej dojrzałe, a później już starość. Jeszcze lata dojrzałe, tak do czterdziestki, i u większości jest okej wszystko. Później, jak już biust nie jest taki jędrny, pośladki nie są takie jak galaretki, jak polędwiczka, a facetowi tak no już nie jest taki sprawny, myślę o miłości, to już tak się, to nie wiem za czym się rozglądają faceci i kobiety, że ładniejsza, że ładniejszy i co z tego? Jak tak te flaczki zostaną i tak. I teraz jeżeli zakochujecie się za czasów młodych, to do końca życia kochajcie to, co kochaliście od czasu poznania się. Nawet jeżeli biust już, już będzie zwisał, facetowi zrobi się, szczerze mówię. No ja jeszcze na, na szczęście nie muszę brać żadnych tam leków wspomagających, że w pionie to lepsze, ale to nie o to chodzi. I słuchajcie, chodzi mi przede wszystkim o to, kochajcie się od młodych lat aż do starości, aż do śmierci, bo każdego czeka, tak jak mówię, mięśnie faceta i tak dalej, jędrny biust i pośladki u dziewczyny. Kiedyś to minie i nie można odstawić w kąt, a bo jak ty wyglądasz, a jak ty wyglądasz, ty żeby cię sąsiadka zobaczyła, to by siku zrobiła ze śmiechu. Ale to nie o to chodzi, ludzie kochani. O, fajnie, to, że facet spojrzy na dziewczynę jakąś, ale spojrzy, no to no, po to ma oczy. Spojrzy, to nie znaczy, że już żonę zdradził. Po prostu spojrzał. Piękno się zawsze podziwiało i podziwia i podziwiać będzie. I tyle. Czy kobieta na faceta przystojnego, ładnie ogolonego, jakiś tam krawacik, czy szyrt, fajna koszulka jakaś, czy w ogóle inaczej ubrany, też ładnie. Też kobieta ma prawo spojrzeć na faceta, jak i facet na kobietę.
Tylko kochajcie się między sobą cały czas, a nie to ile to się jest takich przypadków, co się rozwodzą, bo coś, bo zakochał się w kimś, bo ma inne piersi. Dobra, ona ma teraz inne piersi, a za pół roku będzie miała takie same, jak zostawiłeś. Albo kobieta odejdzie, bo on ma tego jak ten, no, jak maczuga. Też dobra, ale za pół roku on też będzie miał. Także tutaj, wiecie, trzymaj, ja to mówię trochę z humorem, ale trzymajcie się razem całe życie. Nie tam jakieś nie wiadomo co. Nie róbcie jakiejś tam przesady, że żona przesoliła zupę, czy mąż wrócił dwie godziny później. No może gdzieś tam był na piwie z kumplem, gadał, chce z kimś pogadać. A przecież nie będzie z żoną klepał non-stop jednego i, i tego samego i wysłuchiwał tam jakiś, zależy jaki, a czekaj, oczywiście jaka kobieta i jaki facet. I w tym swoim jubileuszowym trzysetnym filmie to wam przekazuję, żebyście się kochali i no i po prostu się trzymali razem, zawsze, do końca. To by było na tyle. To cześć. Do następnego zobaczenia. Cześć.